Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony lekko zarośnięty Łowicz. Parę dni <laughs> i się ogarnę. Będzie miało to specjalną okazję, o której zaraz opowiem. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. Koniecznie oglądajcie odcinek do końca, bo na końcu jest taki mały bonusik, którym chciałbym was, nie wiem, nagrodzić, jakąś waszą uwagę, skupienie, uważne oglądanie. Ale to wszystko na końcu materiału, a w tym momencie przejdźmy do rzeczy. A mianowicie, przechodząc do sedna, spotkanie w Warszawie w dniu 10 września, 10 września, 10 września, tak? O godzinie 17 pod pubem Zielona Gęś w Warszawie. To jest przy stacji metra Pola Mokotowskie. Tu powinna wam się za chwilę wyświetlić mniej więcej mapka miejsca spotkania. No, spotykamy się w naszym gronie. Jeżeli ktoś ma niedosyt po kampie, nie był na kampie, szykuje się niesamowita bomba. Tyle ludzi się zgłosiło, tyle zajebistych mordeczek się pojawi. Oczywiście w tym ja. Że musicie być. Sklepcie wolne, bierzcie urlopy, na żądanie. Dobra, nie namawiajmy do złego. <laughs> Ale jest spotkanko. Nie mam co za bardzo wchodzić w szczegóły. Na początku spotkamy się z biureczka przy pubie Zielona Gęś, jak już wspomniałem, godzina 17, 10 września, Warszawa. Stamtąd udam się na Pola Mokotowskie, pochillujemy, pobawimy się trochę, posiedzimy, a następnie wieczorem przejdziemy do pubu Lolek. Tam już taki fajny, fajny wieczór spędzimy. To jest sobota, także myślę, że z załatwieniem wolnego nie powinno być większego problemu. Większość z nas ma mimo wszystko niedzielę wolne. <laughs> Jak tam Bartek mówi w poście, a raczej pisze, gargantuiczne spotkanie się szykuje. Z tego, co mi pisał, zadeklarowanych w tym momencie jest około 40-50 osób. Nawet Danamis przyjedzie z Anglii do nas. Także no, będzie grubo, będzie grubo. Tutaj dalej w tym temacie, do którego link będziecie mieli w opisie. Bartek raz, że rzucił przypominajkę. Dwa, no jeżeli macie jakieś pytanie, nie wiem, po prostu chcecie się z nami skontaktować, o coś dopytać, czy po prostu pogadać, powstał Discord skupiony właśnie dotyczący spotkań graczy. Jest tam podtemat dotyczący spotkania 10.09, ale myślę, że Discord będzie też używany do wszelakiej maści jakichś spotkań, takich, które są inicjowane oddolnie.
Więc link do Discorda widzicie tutaj poniżej mnie, również go zamieszczam w opisie. Widzimy się 10 września, tutaj naprawdę za wiele nie mam do powiedzenia, taka mała pigułka informacyjna. Jeżeli macie jakieś pytania, Discord, komentarze, wszystko jest dla was. I to by było chyba na tyle. Dzięki serdeczne i do zobaczenia w Warszawie. No, a tutaj witam już po napisach końcowych. Jak prosiłem was na początku, oglądajcie do końca. Mianowicie do wygrania jest kodzik. Kodzik z Campa. Ten darmowy kodzik z Campa. Nastrój, który rozdawali. Gdzieś tam mi się jeden zapodział wolnym. Także części kodu są porozrzucane w filmie, który dopiero co obejrzeliście. Bodajże na trzy części są podzielone, także trzy części kodu będą rozdzielone gdzieś w jakichś fragmentach filmu. Musicie oglądać uważnie. Będą one się pojawiały na takich przebitkach. I co, życzę powodzenia, dzięki jeszcze raz i na razie.